Zamiana ułamka zwykłego na ułamek dziesiętny. Przez ułamek dziesiętny na ogół rozumiemy ułamek, który ma w zapisie przecinek zamiast kreski ułamkowej, ale normalnie jest to ułamek, który tak naprawdę w mianowniku ma potęgę dziesiątki. Trzy dziesiąte możemy zapisać albo jako ułamek zwykły, albo jako ułamek dziesiętny przecinkiem. W niektórych krajach zamiast przecinka stosuje się kropkę dziesiętną. Wtedy zamiast przecinka mamy kropkę. Gdy w mianowniku ułamka zwykłego jest potęga liczby dziesięć, wtedy zapis jest bardzo prosty. Otóż licznik zapisujemy po przecinku i musimy tylko pamiętać, że po przecinku będzie zawsze tyle cyfr, ile jest zer w mianowniku ułamka. Czyli na przykład trzydzieści trzy setne to jest zero przecinek trzydzieści trzy, a trzy tysięczne to jest zero przecinek zero zero trzy. Ponieważ tysiąc ma trzy zera, zatem tutaj są trzy miejsca po przecinku. Trójka na sam koniec. Częstym błędem jest zapis taki, że trzy tysięczne, trzy miejsca po przecinku i piszemy zero przecinek trzysta, ale jest to wielki błąd. Co prawda są trzy miejsca po przecinku, ale wtedy te zero przecinek trzysta wyglądałoby trzysta tysięcznych, a to jest coś innego. Pamiętaj, ile zer w mianowniku, tyle miejsc po przecinku. Gdy w mianowniku ułamka zwykłego jest dzielnik potęgi liczby dziesięć, czyli na przykład jedna piąta, wtedy mamy prawo rozszerzyć taki ułamek do ułamka o mianowniku dziesięć lub potęga dziesiątki. Czyli jedna pią-, jedną piątą możemy rozszerzyć przez dwa, jedną czwartą możemy rozszerzyć przez dwadzieścia pięć, a na przykład jedno, trzy ósme możemy rozszerzyć przez sto dwadzieścia pięć, co daje nam zero i trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych. Gdy w mianowniku ułamka zwykłego jest dzielnik potęgi dziesięć, rozszerzamy ułamek. Gdy mamy liczbę Gdy mamy liczbę mieszaną, ułamek mieszany, to część całkowitą zapisujemy przed przecinkiem. Czyli trzy i dwie dziesiąte, ta trójka jest przed przecinkiem, a dwie dziesiąte, no to po przecinku dwójka. Oczywiście pamiętamy o liczbie miejsc po przecinku.
Jednak podana wcześniej metoda nie zawsze jest możliwa do wykonania. Jak robią to kalkulatory? Kreska ułamkowa zastępuje znak dzielenia. Zatem wykonajmy dzielenie. Tak to się naprawdę robi. Najczęściej. trzy ósme to nic innego jak trzy podzielone przez osiem. Jeśli nie pamiętasz, jak dzieli się pisemnie, koniecznie obejrzyj mój film Dzielenie pisemne na YouTubie. trzy dzielimy przez osiem. Nad dzielną rysujemy kreskę. trzy podzielone przez osiem to jest zero. zero razy osiem to jest zero. Odejmujemy. Teraz korzystamy z faktu, że trzy to tak naprawdę trzy przecinek zero albo trzy przecinek zero zero i możemy przez to dopisywać kolejne zera przy tym dzieleniu. Zatem tutaj po odjęciu mamy sześć, dopisujemy zero, sześćdziesiąt przez osiem to jest siedem, siedem razy osiem jest pięćdziesiąt sześć, odejmujemy cztery, dopisujemy zero, czterdzieści przez osiem to jest pięć, pięć razy osiem czterdzieści, na tym nasze dzielenie się kończy, zatem trzy ósme to zero i trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcznych. Może jeszcze jeden przykład. piętnaście czwartych. piętnaście podzielimy przez cztery. W rezultacie otrzymujemy trzy całe. Tutaj jest normalne dzielenie. piętnaście odjąć dwanaście to jest trzy. Dopisujemy zero i stawiamy koniecznie przecinek. Tutaj już nam wychodzi siódemka. Po odjęciu dwójka, dopisujemy zero. dwadzieścia przez cztery to jest pięć. Odejmujemy, koniec, czyli trzy całe i siedemdziesiąt pięć setnych. Ale taka zamiana nie zawsze się uda. Otóż jedna trzecia to jest jeden podzielone przez trzy. Ale gdy zaczniemy takie dzielenie, jeden dzielone przez trzy, otrzymujemy zero, odejmiemy. E, oczywiście postawimy przecinek, czyli będzie zero przecinek, dopiszemy zero, czyli dziesięć podzielone przez trzy to jest trzy. Tutaj trzy razy trzy jest dziewięć, odejmujemy, jedynka, dopisujemy zero, dziesięć podzielone przez trzy jest trzy. I już widać pewną tendencję, że te trójki nigdy nam się nie skończą. E, To jest ułamek o rozwinięciu nieskończonym, czyli zero przecinek trzy trzy trzy. Jeśli dzielenie nie ma końca, no trudno. Ale to już materiał na następną lekcję. Powodzenia. Dziękuję.